Witajcie, witajcie. Nadajemy na live, ostatni live na dziś. Zakończyły się Mistrzostwa Polski w kategorii par mieszanych. Teraz nastąpi uroczyste rozdanie nagród. Zobaczcie, jak to wygląda. Jesteśmy przygotowani. Marek już dochodzi do głosu i zaraz wszystko będzie opowiadał. Zobaczcie, jak to piękne nagrody, statuetki fantastyczne. Zobaczcie, jak to. Zobaczcie, pierwsze miejsce. Kategoria pary mieszane. Drugie miejsce.
Ale to jest za Gdańsk, to jest
Trzecie miejsce. Jak to fantastycznie wygląda. Że działamy, walczymy. Ostatnie szlify, ale
Raz, dwa, trzy. Słuchajcie, moi drodzy, super, że jeszcze jesteście, super, że jeszcze nie wyjechaliście. I czeka nas ceremonia wręczenia nagród Mistrzostwa Polski Roundnet 2021 Roundnet Poland Tour. Mamy finał i dziękujemy panu marszałkowi województwa zachodniopomorskiego za ufundowanie nagród. Dziękujemy Urzędowi Miasta Szczecin za pomoc finansową również w realizacji tego przedsięwzięcia. Dziękujemy naszym wszystkim kochanym partnerom. Dziękujemy Budce. Dzisiaj zajadaliśmy się cudownymi smakołykami. I cóż, mamy dla Was przygotowane teraz właśnie nagrody. I chcielibyśmy najpierw przyznać i wręczyć medale z Gdańska. Tak szybciutko, w związku z tym, że organizator bardzo przeprasza, ale dzieci schowały mu te nagrody, no i te medale i później musiał ich szukać i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że są u nas w Szczecinie już i
Kobiety.
zapraszam kobiety, zespół Par Poland. Par Poland
W Gdańsku kto grał ze mną? Karolina chyba, tak?
otrzymuje medale.
Karolina!
Ściągamy, proszę tutaj pomóc mi ściągnąć woreczki z tych medali. Tak, bardzo potrzebuję tutaj Marysię, tak.
Czekaj, czekaj.
Jest Kasia, dobrze, Kasia może pełnić rolę Marysi.
Nie, Karolina.
Proszę o wręczenie medali. Proszę o wręczenie medali. Brawa dla zwycięzców, dla zajęcia trzeciego miejsca Par Poland, kategoria Woman. Uwaga, uwaga, drugie miejsce, Chill and Skill, Chill and Skill, drugie miejsce, dziękuję ślicznie. Chill and Skill, gratuluję dziewczyny, mamy dla was medale, proszę tutaj podejść do Kasi.
Do Marysi Kasi.
Tak, Marysia Kasia wam tutaj wręczy te medale, pięknie.
Gratuluję.
Dziękuję. O, jakie ładne, srebrne.
Żebyście się nie zdziwili, wszystkie mają z tyłu napisane Open kategoria, no ale <laughs>
Wszystko jest openem, ale spokojnie. Graty.
Nie nasza wina.
tak się wydrukowało.
Tak już wyszło.
Prosimy was, aby przekazać dzisiaj te medale.
Proszę bardzo.
Mamy jeszcze kochanki. Kochanki dzisiaj też zgarniają mnóstwo nagród, brawo. I oczywiście kolor złoty. Jest kolor złoty, dziewczyny. Brawo, dzisiaj z medalami wracacie do domku.
W razie czego przetopicie sobie na pierścionki.
Tara, super. Okej. I zróbmy sobie jedno pamiątkowe zdjęcie. Poprosimy naszego fotografa Michała tym razem o to, żeby zrobił zdjęcie dziewczynom. Uwaga, uwaga.
I idziemy w środek.
Jest sesja, jest odwrotnie.
Odwrotnie, powinniście tak.
Dobra, to my idziemy tam. Ja nigdy nie wiem, jak...
Jest sesja. Po prawej stronie srebro.
Patrzymy tu.
Uwaga. Dobrze. Jest, są uśmiechy, są uśmiechy.
Cudownie.
Jest ekstra. Super, bardzo dziękujemy. Prosimy teraz w kategorii Mixed. Kategoria Mixed. Honey Bunny! Honey Bunny! Honey Bunny, prosimy o przekazanie. Prosimy o Janka o przekazanie medali. Nie będziemy rozpakowywać ich w takim wypadku. Brawo dla Honey Bunny, pozdrawiamy ich serdecznie. Tak jest. Super. I poprosimy teraz Goku. I znowu Goku. I znowu Goku, te same twarze. Będą nam się śniły. I uwaga, prosimy o założenie srebrnych medali tym razem.
Słuchaj, musisz uważać na pozę. Gratuluję.
Tak jest, gratulacje. Super, wracacie do domu z medalami Goku. Pięknie, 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 pięknie.
Zwrócił ci się.
Tak, nie uciekamy jeszcze. Gdzie tutaj uciekły wszystkie te dziewczyny?
Jeszcze ten, jeszcze jeden.
Poprosimy o brązowe medalistki tutaj w kategorii mixed.
Złoto.
No i przepraszam, Marian. <laughs> Marian! No Marian! Marian, oczywiście gratulacje, gratulacje. Tak patrzę, który to Marian.
Drugie złoto, no nie wierzę.
No i oczywiście przypomniałem sobie, piękny team, wspaniała walka.
Gratuluję jeszcze raz. Janek, wiesz, że ja cię tutaj po prostu dekoruję.
Bardzo mi się to podobało. A dzisiaj medale. Proszę pamiątkową fotografię dla naszych zwycięzców w kategorii mixer par mieszanych. Uwaga, uwaga, sesja, póki jeszcze jest widno. Tak, dokładnie, dokładnie, Jarek. Tam czeka na nas Honey Bunny.
Ej!
Okej, okej. I uwaga, uwaga, kategoria Open Gdańsk, ale żeśmy na tym piasku, pamiętam, świrowali. Było bardzo dobrze. Wracamy do Gdańska, chyba będziemy tam, będziemy. Więc, o, Spike the West, Spike the West. Spike the, Paulina powinna przeczytać.
Trzecie miejsce w kategorii Open Spike the West. Przekażemy oczywiście medal drugiemu medaliście, Łukaszowi.
Proszę o drugi medal, bo to... Dawaj.
Nie, przepraszam, Tomkowi, Frankowi.
Tak jest.
I co? Zostało nam jeszcze drugie miejsce w kategorii Open, tym razem GKS Bydgoszcz Szczecin.
Bydgoszcz, trzeci!
Tak, tutaj ponownie Janek.
Gratulacje, gratulacje. Prosimy o przekazanie medali. Gdzie masz medal?
I chyba
Przed chwilą dostałeś, już nie masz.
Dla mnie.
nie zjadł.
Już, przehandlowany.
Już Dziękuję. I prosimy, tak, przekazać. Dziękujemy ślicznie.
Brawo!
Tak jest.
Jeszcze zaraz poprosimy Janka z powrotem do zdjęcia z jeszcze jednym zespołem. Mam nadzieję, że są tutaj.
Uwaga.
I co? W Open pierwsze miejsce w Gdańsku zajął zespół PZ. Zapraszamy!
Gratuluję, gratuluję. O, gratuluję. Jeszcze raz was zobaczymy na podium, mam nadzieję, dzisiaj.
I zaprosimy jeszcze drugie miejsce GKS Bydgoszcz Szczecin do zdjęcia razem z PZ-em.
Jest na górze chyba. Tak, szybka fota, szybka fotka.
Szybciutko. Panie Janku, zapraszam.
Janek, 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 chodź, chodź, chodź. Szybka fota.
Dobra, to jest Gdańsk, tak?
A, za srebrem.
A ten, a teraz?
Ja nie wiem.
Nie ma open. Co?
Nikt mi nie mówił, że mam coś zrobić.
Aha, myślałem, że kategoria open. Dobra, pomyliłem się.
3, 2, 1, energia.
Ej!
Raz.
Jeszcze raz.
Dobra, i teraz kto zajął pierwsze, drugie, trzecie?
No i co? Gdzie jest? Gdzie są? Gdzie jest? Nie, bo nie będziemy zdjęcia dalej.
Nie, pierwsze zajął na pewno Janek, tak?
3.
Tak, pierwszy Janek, Huśtawka Górna Dolna.
Drugie zajął Gdańsk,
To jest Beauty and the Best, a
Tak,
a trzeci...
trzecie kto wygrał? Goku chyba, tak?
Goku, tak.
Goku, tak, Goku.
Dobra, to ja powiem już. I to jest, no, pan Ryszard.
A co ja mam dać? Co ja mam dać?
Co?
Będą statuetki, będą wybierać nagrody.
Statuetki, to już będziemy wiedzieli, to zostaje tutaj.
Trzecie, dobra, trzecie, tak?
Oni będą sobie.
Okej, już wszystko wiemy. Słuchajcie, dzisiaj rozegraliśmy pary mieszane podczas Mistrzostw Polski w Roundnet 2021. Jednocześnie kończymy tym nasz Roundnet Poland Tour, a zatem w parach mieszanych trzecie miejsce zajął zespół Goku.
Weź Kasia te statuetki. I zespół Goku otrzymuje piłeczki, ćwiczymy serwy, chociaż są całkiem niezłe.
Mają naprawdę mocnych kibiców, to trzeba przyznać. Dziękuję bardzo. Mocny doping.
Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Gratulacje, mamy statuetki, tak jest.
Gratulacje.
Dziękuję.
Proszę bardzo, mamy takie czapeczki też, proszę bardzo.
Tak jest. Po czapce chyba, tak?
Dzięki.
I na razie zaprosimy Was tutaj.
Tak jest, gratuluję. Dzięki.
Na razie Was zaprosimy, za chwilkę będziemy sobie wybierać nagrody.
Okej, a teraz przechodzimy do miejsca drugiego w kategorii par mieszanych. Zaproszę tutaj zespół Beauty and the Beast.
Bez.
Best. The best. Beauty and the best.
Przepraszam. Beauty and the Best!
Beauty and the best.
Czyli jednak best.
Beauty and the best. Gratulacje, a jednak
Brawo.
Też się myliłem wczoraj.
na podium, proszę bardzo.
Ale zawsze best mają. Best mają.
Kochani,
Tak jest, ogromne brawa.
kolejne piłeczki.
Bardzo zgrana para.
Piątka, piątka.
Przygotowali jeszcze turniej przed naszym u siebie w Gdańsku.
Zapraszamy. Ej, nie uciekajcie.
Mam nadzieję, że mieliście okazję zagrać.
Wow, przydadzą się na plażę gorąco tak.
I oczywiście życzymy im, żeby zbudowali u siebie w Gdańsku jak największe community.
Dokładnie, dokładnie.
Okej. A zatem przechodząc do pierwszego miejsca, podczas Mistrzostw Polski 2021 w Roundnet w Szczecinie wygrał zespół Wystawka Górna Dolna.
Gratulacje, gratulacje. Ja tutaj widzę niezłą karierę, tak, w dobrych rękach jesteś.
Możecie się jeszcze zamienić miejscami, w sensie brąz jest niby po tej, więc
Darka, gratuluję.
Tak, tak jak my, tak jak my, tak jak my.
póki mamy okazję i lekko w lewo tam.
Tak, jeszcze mamy trochę ten. I zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia, jeszcze po czapeczce.
Moment. Proszę bardzo.
Gratulacje. Gratulacje.
Jeszcze mamy czapeczkę. A, tak, gratulacje, gratulacje, gratulacje.
Dzięki, super gierka.
Teraz zdjęcia.
Pamiątkowa fota.
Pamiątkowa fotka oczywiście.
Raz. Dwa. Super.
Już?
Dzięki.
Okej, i teraz poprosimy pierwszy zespół o wybranie nagród naszego stołu.
Tak. Mamy jeszcze dodatkowe nagrody na naszym stole, więc są bluzy
Tak, jest ich tutaj naprawdę dużo.
Bluza i bluza.
z koszulki oraz spike boye. I każdy otrzymuje taką pamiątkową chustę od pana marszałka.
Tak jest.
No.
Tak załatwiłeś.
Tak, tak załatwię.
Weź jedną, a ja wezmę drugą i ci dam.
To są bluzy?
Tak.
Tyle samo to która wygrała klasyfikację?
A tamten też.
Na dole.
Mhm.
To już ja wszystko powiem.
Ale
Wszystko powiem.
Pierwsza nagroda została wybrana.
Jest!
okej.
Super! Obłożenie nagrodami, gratuluję jeszcze raz piąteczka.
Wybór został dokonany.
I to też dla nas.
Dobrze. Nie za dużo, nie za dużo.
Nie za dużo.
Dobrze.
Okej, super.
Super.
To teraz poprosimy zespół, który zajął drugie miejsce, o podejście tutaj do naszego stołu z nagrodami i wybranie również czegoś dla siebie.
Wybrane. Ja myślę, że będzie dobry ruch. Soba.
Stąd albo stąd.
A co, nie możemy?
Nie, stąd jeszcze nie. To jest
Nie, to nie.
No
dlaczego to jest inne
Tutaj,
to bierz Spike Boye.
te.
no przecież chyba...
Spajboje <laughs> w Gdańsku się przydadzą na pewno.
Nie no, mamy Spyboya, nie? Mamy jednego, nie?
Jednego tak, wczoraj, no.
A to są jakie numery?
A to są koszulki.
Tak jest.
Koszulki LK i uwaga.
Rozmiary można ewentualnie tam spróbować ten, znaleźć jeszcze chyba.
I Elka to małe.
Dobra, no Spyboya bierzemy,
LK.
Dobra.
dziękuję.
Jednak?
Spike Boye.
No dobrze, bo
Wybór został dokonany.
Co?
weź obydwa.
Tak?
Jeszcze trzymają nas w napięciu.
Weź przystawkę komuś jednego, no nie bądźmy tacy.
Uwaga.
No nie wiem, później się najwyżej zamienimy.
Koszulkę ci mam to wziąć?
No weź boja i później się będziemy zamieniać.
Dobrze.
No dobra, no.
Sprzedamy.
Dzięki.
Gratulacje, gratulacje.
Brawo! I zaprosimy trzeci zespół po odbiór nagród.
Tutaj tak samo od pana marszałka. Macie takie pamiątkowe chusty z Pomorzem Zachodnim, bardzo ładne kolory, zresztą tak jak u nas tutaj na turnieju.
Dzięki.
Gratulacje, gratulacje.
Brawo! A teraz przejdziemy jeszcze do jednego wręczenia nagród, słuchajcie, ponieważ tak jak Wam zapowiadaliśmy na początku tego turu, według rankingu, który mamy na LinkedInie, i dziękujemy Wam, że po prostu zapisywaliście się tam, bo dzięki temu po prostu możemy wybrać najlepszego zawodnika i najlepszą zawodniczkę. A o tym więcej opowie Wam Marek.
Słuchajcie, w związku z tym, że no tak się wydarzyło, bo ponieważ ten tour był taki troszeczkę eksperymentalny, chodziło o to, żebyśmy zrealizowali jako kolejne państwo w Europie tego typu właśnie tour promujący tę dyscyplinę. Postanowiliśmy, żeby podkręcić troszeczkę temat, aby podczas tego turu osoba, która ma najwięcej punktów, weszła od razu do kadry, którą planujemy przygotować w następnym roku. To znaczy przygotowania już będziemy realizować w tym roku, natomiast w następnym roku mamy nadzieję, że odbędą się Mistrzostwa Świata w Belgii, które są przekładane z roku na rok i postanowiliśmy przyznać takie miejsca dla tych dwóch osób, które będą miały największą ilość punktów. No i okazało się w naszych eksperymentach, że to dwie osoby w drużynie mają największą ilość punktów. Więc nie będziemy się boksować, ponieważ i tak, i tak według założeń wchodzi kilka osób, kilku mężczyzn i kilka kobiet do kadry. Postanowiliśmy w tym roku przyznać dwa miejsca w kategorii męskiej i w kategorii żeńskiej. I dlatego teraz ogromne brawa dla dwóch osób w
To ja mogę powiedzieć.
kategorii, dwie dziewczyny, czyli w kategorii żeńskiej. Taką nagrodę plus dodatkowe właśnie tutaj nagrody od firmy Spikeball, a mianowicie wspaniałe plecaczki, bluzy, słuchajcie, aż mi się zrobiło gorąco, naprawdę, no super, super, super nagrody, ale też i mnóstwo pracy i no i praktycznie te osoby były na każdym turze, także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. I Paulina, proszę bardzo, przedstaw kobiety, które wejdą do kadry w następnym roku.
Tak jest. Zatem już nie przedłużając, słuchajcie, kochanki grały od samego początku. Warszawa, później był Olsztyn, Gdańsk, no i Szczecin. Słuchajcie, po raz trzeci na podium zgarnęły pierwsze miejsce. W Warszawie było drugie, z tego co pamiętam. Zatem poproszę tutaj Małgosię Dalidonis oraz Marię Filipską.
Wielkie brawa.
A ja poproszę Janka o wręczenie tych nagród, tak, bo to dzięki właśnie Roundnet Poland i współpracy właśnie takie pomysły realizujemy.
Gratulacje dziewczyny, super robota, naprawdę. Świetnie, o to chodzi.
Proszę o wręczenie nagród.
Słuchajcie, myślę, że dobry macie spirit, na pewno się dogadacie, która wręcza wam w ten sposób.
Ja no jasne. Jasne. Dziękujemy.
I jeszcze raz piąteczki. Wielkie gratulacje, to co robicie jest super i kontynuujcie.
To jest
No i co, widzimy się w Belgii. Gratki.
Gratulujemy.
Okej. Tak, brawo dziewczyny, brawo, naprawdę, szapoba. Grały od samego początku razem. Okej, słuchajcie, przechodzimy teraz do mężczyzn. No i mieliśmy tutaj naprawdę duże przetasowania w tym rankingu, nie ukrywam. I niespodzianka, tak jest. I niespodziewanie okazało się, że pierwszych dwóch mężczyzn w naszym rankingu Roundnet Poland Tour 2021 to jest również jedna drużyna. Zapraszam PZ. Tadeusz Pętlak i Antoni Zakroczymski. Brawo!
Brawo.
Gwarantowane miejsca, słuchajcie, gwarantowane.
Poproszę Janka o przekazanie nagród.
Tak jak już mówiłem dziewczynom, myślę, że spirit macie dość dobry jako team, więc przekazuję wam to na ręce wspólne i dogadujcie się w placu wyboru. Jeszcze raz wielkie gratulacje panowie.
Teraz poprosimy o zdjęcia naszych finalistów i finalistek w całym Roundnet Poland Tour 2021. I słuchajcie, to właśnie te cztery osoby mają gwarantowane miejsce w kadrze na przyszły rok, na 2022, na Mistrzostwa w Belgii, Mistrzostwa Świata, które odbędą się w Belgii. I wiemy oczywiście już, że Mistrzostwa Europy, które były planowane w Dublinie, w Irlandii, one też są przesunięte, także mam nadzieję, że również będziecie nas reprezentować jako Polskę.
Jeszcze raz!
Ogromne brawa. Kochani, a my życzymy Wam wszystkiego dobrego i spokojnej podróży do domu. Wracajcie bezpiecznie, ponieważ już niedługo znowu się spotkamy i z ogromną przyjemnością znowu sobie pogiertujemy razem. Także co złego to nie my. Szczecin okazuje się, że jest blisko. I mam nadzieję, że w innych miastach w następnym roku również tak wspaniałe imprezy uda się zrobić. Dziękuję ślicznie wolontariuszom Fundacji Kamienica 1 za to, że wytrwali z nami dwa te wspaniałe dni, a w sumie więcej, bo przygotowania trwały dłużej. Dziękuję Arystotelesowicz, dzięki któremu będziecie mogli obejrzeć ciekawe transmisje i to będą, myślę, że fajne pamiątki.
Brawa!
Dzięki temu wchodzimy na całkiem nowy poziom, nie ma się czego wstydzić. Naprawdę oceniając to, co się dzieje w Europie, dajemy jeszcze radę. Także nie ustawajcie w ćwiczeniach i buziaczki. Pozdrawiamy Was serdecznie. Paulina, jeszcze słówko.
Tak, słuchajcie, w przyszłym roku też chcielibyśmy zrobić tour.
Dobrze.
Mamy nadzieję, że uda nam się zajechać do więcej niż 4 miast. Także dajcie teraz znać swoimi oklaskami, okrzykami, czy bylibyście chętni na taki jeszcze raz Roundnet Poland Tour, ale 2022? To super, słuchajcie, my naprawdę tutaj włożyliśmy mega dużo pracy. Chłopaki naprawdę spędzili mnóstwo godzin, żeby to wszystko tutaj zgrać, zorganizować, żebyście mogli przyjechać, żebyście mieli wszystko pod ręką. Mamy nadzieję po prostu, że Wam się podobało. Oczywiście, jeżeli macie jakieś uwagi, to oczywiście możecie je zgłaszać. One też nam pomożą po prostu polepszyć wszystko na przyszły rok, tak zwany feedback. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję organizatorowi oraz partnerom, słuchajcie, tego wydarzenia, których mamy naprawdę, naprawdę dużo, jeżeli chodzi o tą imprezę. I w sumie ode mnie to chyba już wszystko.
Pewnie.
Jeszcze oddam tylko głos chłopakom tutaj.
Dobra, to ja tylko szybko jako Roundnet Poland, mam nadzieję, że się chłopaki nie obrażą, że przejmę mikrofon. Też jest nam strasznie miło, że się tak udało te wszystkie cztery wydarzenia zorganizować.
Jestem deszczem.
Mamy nadzieję na przyszłość coraz lepsze te turnieje robić, coraz więcej, żeby nas grało i teraz planujemy jakieś tam swoje zebrania, na pewno damy wam znać co i jak i możliwe, że postaramy się zrobić jakiś mały turniej w Warszawie z No Hit Zone'em jeszcze przed zimą.
I kobiet.
Taki na spokojnie. Mamy nadzieję, że też może nas odwiedzicie. Dzięki wielkie.
Super, brawo!
Trzymamy kciuki. Super, także dziękuję Wam ślicznie. Kończymy imprezę. Kasia Buziaczki wspaniale nam tutaj pomagałaś. Paulina też cudownie. Michael i wszyscy wolontariusze. To dziękujemy Michałowi, latał tutaj dronem. Dziękujemy Werce i Majce. Słuchajcie, jesteście kochani. Buziaczki, wracajcie do domu szczęśliwie i trzymajcie się. Do zobaczenia.
A ja jeszcze tylko ostatnie słowo, słuchajcie. Mistrzostwa Polski w Roundnet 2021, jak i Roundnet Poland Tour 2021 uważamy za oficjalnie zakończony i zamknięty.
Yeah!